Donald Trump znów potrząsnął globalnym handlem. Nowe cła uderzają w ponad 70 krajów, a niektóre, jak Kanada czy Szwajcaria, ucierpiały wyjątkowo mocno. Reakcje rynków? Mocno nerwowe. Gwałtowny spadek notuje też Novo Nordisk, producent Ozempiku, czyli popularnego leku na odchudzanie. Akcje runęły o ponad 20%, a wszystko przez tanie zamienniki leków w USA i słabsze prognozy na przyszły rok. Z kolei na warszawskiej giełdzie pozorny dramat. Cena akcji Dino zmieniła się z 500 zł na 50 zł, ale na spokojnie. To tylko split akcji, który ma ułatwić inwestowanie mniejszym graczom giełdowym. W świecie kryptowalut rewolucja. Amerykański nadzór zatwierdził nowy model rozliczania ETF-ów oparty na Bitcoinie i Ethereum, a Biały Dom ogłosił strategię, która ma uczynić USA globalnym liderem kryptowalut. AMD podnosi ceny chipów AI o ponad 60%, na co inwestorzy reagują z zadowoleniem. Popyt rośnie, a firma stawia na produkcję w USA, stając się realną konkurencją dla Nvidii. Z kolei Tesla zaskakuje nowym partnerstwem z Samsungiem. Kontrakt wart 16,5 miliarda dolarów na chipy do robotów i autonomicznych aut może zmienić układ sił na rynku półprzewodników. Spotify zyskuje miliony nowych użytkowników, ale traci miliony euro. Kwartalna strata zaskoczyła inwestorów i pociągnęła kurs w dół. Tymczasem Meta i Microsoft pokazują siłę. Zyski rosną, AI napędza wyniki, a rynek reaguje optymizmem. Dwie technologiczne lokomotywy nie tylko przebiły oczekiwania, ale również wyznaczają kierunek na kolejne kwartały. Rynki od zera, czyli przegląd najciekawszych wydarzeń ze świata giełdy z ubiegłego tygodnia. Zapraszam.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
4 miesiące po ogłoszeniu kontrowersyjnej listy ceł wobec krajów z całego świata, Donald Trump ponownie zaskoczył rynki. W ubiegły czwartek przedstawił nowe stawki celne dla towarów importowanych z ponad 70 państw, znacząco podnosząc m.in. cła na produkty z Kanady z 25 aż do 35%. Tylko kraje mające deficyt w handlu z USA utrzymały preferencyjną 10% stawkę. Unia Europejska z kolei zdołała wynegocjować obniżenie taryf do 15% z wyłączeniem leków i motoryzacji. Dodatkowo zobowiązała się do zwiększenia importu amerykańskich surowców energetycznych i uzbrojenia do 2028 roku. Nowy próg cła na poziomie 10 lub 15% obejmuje około 40 państw, w tym Japonię, Koreę Południową, Norwegię, Izrael i Nową Zelandię. Najniższe taryfy 10% będą obowiązywać wobec Wielkiej Brytanii.
Kraje, które nie zawarły nowych porozumień handlowych, muszą liczyć się z wyższymi opłatami. Przykładowo Kanada zapłaci 35%, a nawet 50% w przypadku stali i aluminium. Szwajcaria natomiast zmierzy się z cłem na poziomie 39%. Indie objęto 25% stawką z dodatkowymi opłatami za import rosyjskiej ropy, co z kolei ma być pewną formą sankcji za wspieranie Rosji. Dodatkowo USA wprowadzą 40% opłatę za tak zwane przeładunki, czyli przypadki, w których towary trafiają do USA przez kraje objęte niższymi cłami w celu ominięcia wyższych stawek. Inwestorzy przyjęli tę wiadomość negatywnie, a na europejskich parkietach zagościł czerwony kolor. Cena akcji Novo Nordisk runęła w ubiegły wtorek o ponad 20%, co jest największym jednodniowym spadkiem ceny w historii spółki od prawie 40 lat. Wszystko przez to, że sprzedaż jej najważniejszych leków na odchudzanie i leczenie otyłości, popularnego Ozempiku i Wegovy, ma w USA według prognoz mocno wyhamować. Spółka ogłosiła, że prognozy na 2025 rok są znacznie słabsze niż wcześniej zakładano. Mianowicie wzrost sprzedaży ma wynieść teraz tylko od 8 do 14%, a nie od 13 do 21%. Zyski też mają rosnąć wolniej. Zamiast od 16 do 24%, teraz mowa od 10 do 16%. Jak się okazało, głównym powodem tak drastycznego obcięcia prognoz są tak zwane leki recepturowe. Są to tańsze zamienniki produkowane w aptekach na zamówienie, które amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków, czyli FDA, dopuściła tymczasowo w czasie niedoboru oryginalnych preparatów. Mimo że problem braku leków już nie występuje, zamienniki nadal krążą w obrocie, a Novo Nordisk domaga się ich zakazania. Firma ostrzega, że mogą być niebezpieczne i nie spełniają norm FDA. W tle tych problemów dochodzi jeszcze zmiana na stanowisku prezesa. Mianowicie od 7 sierpnia zostanie nim Maziar Mike Doustdar. Wcześniej odpowiadał za sprzedaż międzynarodową i mocno ją rozwinął. W 2024 roku ten dział przyniósł firmie ponad 17 miliardów dolarów. Na ten moment akcje Novo Nordisk od początku roku straciły już ponad 50% wartości. Spółka ma teraz sporo do nadrobienia, jeśli chce odbudować zaufanie inwestorów i poprawić swoją pozycję na rynku. Dwie wiadomości z branży kryptowalut. Po pierwsze, amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd, czyli SEC, zatwierdziła przełomową zmianę w funkcjonowaniu kryptowalutowych ETF-ów. Mianowicie od teraz możliwa będzie wymiana bitcoina i Ethereum na jednostki funduszy ETF i odwrotnie, bez konieczności rozliczania się w gotówce. To tak zwany mechanizm in-kind, dobrze znany inwestorom z ETF-ów surowcowych, takich jak złoto czy chociażby ropa naftowa.
Dla inwestorów oznacza to większą efektywność podatkową, mniejsze spready i lepszą płynność. Zmiana została zatwierdzona 29 lipca i już obowiązuje. Druga informacja z branży krypto. Biały Dom zaprezentował nową strategię regulacyjną dla rynku kryptowalut. Celem jest uczynienie z USA globalnego lidera w tej branży. Opublikowany w środę 160-stronicowy raport to pierwszy tak kompleksowy dokument wdrażający politykę prezydenta Donalda Trumpa w zakresie aktywów cyfrowych. Strategia ta zakłada m.in. jasne wytyczne dla instytucji takich jak SEC czy CFTC w kwestii regulacji, przechowywania, handlu i przejrzystości w sektorze kryptowalut. Raport wzywa też Kongres do uchwalenia przepisów wspierających rozwój zdecentralizowanych finansów, czyli tzw. DeFi, oraz dostosowania regulacji AML do realiów technologii blockchain. Administracja zapowiada, że wdrożenie strategii zapoczątkować ma złotą erę kryptowalut w USA z mniejszą biurokracją i większym wsparciem dla innowacji. Choć raport nie zawiera jeszcze szczegółów dotyczących zapowiadanej rządowej rezerwy bitcoina, urzędnicy potwierdzają, że infrastruktura projektu już powstaje. W tle tych wydarzeń cena bitcoina utrzymuje się blisko historycznych rekordów, co może sprzyjać przejściowej realizacji zysków. W ubiegły piątek akcje Dino Polska były notowane na warszawskiej giełdzie po nieco ponad 47 zł, choć jeszcze kilka dni wcześniej ich cena wynosiła niemal 500 zł. Nie doszło jednak do żadnej dramatycznej zmiany, która wpłynęła na to, że kurs akcji zanurkował ponad 90%. Spółka przeprowadziła po prostu tak zwany split akcji. Pod koniec maja spółka ogłosiła zamiar przeprowadzenia tego splitu w stosunku 1 do 10. Oznacza to, że jedna dotychczasowa akcja została podzielona na 10 nowych o proporcjonalnie niższej cenie jednostkowej. W praktyce z punktu widzenia inwestora oznacza to, że jeżeli posiadał na przykład w swoim portfelu jedną akcję wartą 500 zł, po operacji posiada 10 akcji po 50 zł każda. Całkowita wartość inwestycji nie uległa zmianie. Celem takiego działania, jak informuje Dino, było przede wszystkim zwiększenie płynności obrotu akcjami oraz ułatwienie dostępu do nich inwestorom indywidualnym. Jak to działa w praktyce, można wyjaśnić na przykładzie akcji Berkshire Hathaway klasy A czy inwestycyjnego wehikułu Warrena Buffetta. Wartość jednej takiej akcji wynosi aktualnie ponad 700 tysięcy dolarów. Jest to kwota absolutnie zaporowa dla większości inwestorów indywidualnych, więc gdyby w przypadku tych akcji zastosowano split 1 do 1000, jedna akcja kosztowałaby już 700 dolarów, a nie 700 tysięcy. To mogłoby znacząco ułatwić zakup tych akcji inwestorom indywidualnym i zwiększyć płynność akcji na giełdzie. Na warszawskiej giełdzie splity raczej nie należą do częstych sytuacji. W ostatnich latach podobne operacje przeprowadził m.in. PZU w 2015 roku oraz Amrest. Oba przypadki również miały schemat 1 do 10.
W ślad za Dino zamiar podziału akcji ogłosiły także inne firmy, takie jak Neptis, czy operator aplikacji Janosik, czy Komp z branży IT. Obecnie akcje tych spółek wyceniane są odpowiednio na około 130 i 250 zł. Najdroższe akcje na GPW, patrząc na cenę jednej akcji, należą do LPP, których wartość przekracza 16 tysięcy złotych, czy Benefit Systems, których walory notowane są po cenie ponad 3300 zł za akcję. Jak dotąd jednak żadna z tych firm nie zapowiedziała chęci przeprowadzenia splitu. AMD zaskakuje rynki. Planuje podnieść cenę swojego flagowego chipu AI aż o 67% do poziomu 25 tysięcy dolarów. Mimo tak dużej podwyżki produkt i tak pozostanie tańszy niż topowy konkurent od Nvidii. Analitycy uważają, że to jest jasny sygnał. Popyt na chipy AI od AMD rośnie, a produkt AMD staje się realną i coraz bardziej opłacalną alternatywą dla rozwiązań Nvidii. Firma ogłosiła też, że jeszcze w tym roku ruszy produkcja chipów w USA w fabrykach TSMC w Arizonie. Produkcja krajowa będzie droższa od 5 do 20%, ale AMD tłumaczy to świadomym wyborem. Jak mówi CEO Lisa Su, chodzi o bezpieczeństwo dostaw i większą niezależność geopolityczną, zwłaszcza po doświadczeniach z pandemii. Bank HSBC z kolei prognozuje, że w tym roku AMD może sprzedać chipy AI o wartości ponad 15 miliardów dolarów, znacznie więcej niż zakładano wcześniej. Inwestorzy zareagowali pozytywnie. Akcje AMD wzrosły o ponad 4%. Tesla zaskakuje pozytywnie po wcześniejszym rozczarowaniu wynikami. Spółka zawarła znaczny kontrakt z Samsungiem wart aż 16,5 miliarda dolarów. Umowa dotyczy produkcji nowej generacji chipów AI6, które mają zasilać autonomiczne pojazdy Tesli oraz humanoidalne roboty Optimus. Chipsety będą produkowane w fabryce Samsunga Taylor w Teksasie. Z kolei Elon Musk podkreślił, że osobiście zaangażuje się w nadzór nad projektem, m.in. dlatego, że zakład znajduje się niedaleko jego domu. Zasugerował też, że rzeczywista wartość współpracy może znacznie przekroczyć podaną kwotę. AI6 trafi do produkcji najwcześniej po 2026 roku, choć według analityków może to być dopiero 27 lub 28 rok, ponieważ opóźnienia to dla Tesli nic nowego. Dla Samsunga umowa to duży przełom. Fabryka w Taylor długo nie miała strategicznych klientów, a firma przegrywała z TSMC, która dominuje na rynku. Dziś udział Samsunga w globalnej produkcji chipów to tylko 8% wobec 67% od TSMC. Kontrakt z Teslą może pomóc ograniczyć tegoroczne straty w tym segmencie, szacowane na ponad 3,6 miliarda dolarów. Choć nowe chipy nie rozwiążą bieżących problemów Tesli, takich jak spadek sprzedaży czy opóźnienia w usługach robotaksówek, rynek zareagował optymistycznie. Akcje Tesli wzrosły o 4,2%, a Samsunga o niemal 7%.
Spotify zawiodło inwestorów mimo imponującego wzrostu liczby użytkowników i subskrybentów. Wyniki finansowe za drugi kwartał 2025 roku okazały się być dużym rozczarowaniem. Po publikacji raportu akcje spółki spadły aż o ponad 11%. Platforma streamingowa zakończyła kwartał stratą w wysokości 86 milionów euro. Dla porównania, rok wcześniej firma odnotowała ponad ćwierć miliarda euro zysku. Ale nie wszystko było negatywne. Spotify zanotowała rekordowy wzrost liczby subskrybentów premium, aż 8 milionów w ciągu kwartału, co znacznie przebiło prognozy. Łącznie z płatnej wersji korzysta już ponad ćwierć miliarda użytkowników, a liczba aktywnych użytkowników miesięcznie wzrosła do prawie 700 milionów osób. Platforma nadal działa w dwóch modelach, mianowicie darmowym z reklamami i płatnym bez reklam. Choć wyniki operacyjne dają nadzieję, to na razie inwestorzy patrzą przede wszystkim na finanse, a te, przynajmniej na razie, w tym kwartale mocno zawiodły. Meta z kolei zaskakuje wynikami, wywołuje optymizm na rynku, ponieważ kurs akcji wzrósł o ponad 10% po publikacji bardzo dobrych wyników za drugi kwartał. Zarówno przychody, jak i zysk na akcję znacząco przebiły oczekiwania analityków. Zysk na akcję wyniósł 7,14 dolara, a przychody przekroczyły 47 miliardów. Największy udział miał segment reklamowy, który wygenerował ponad 46 miliardów dolarów. Mark Zuckerberg wskazuje, że to zasługa lepszej efektywności systemu reklamowego, który jest oparty na sztucznej inteligencji. Prognozy na kolejny kwartał są lepsze niż wcześniejsze szacunki, a Meta zapowiada rosnące inwestycje w AI i w infrastrukturę. W czerwcu firma postawiła odważny krok w kierunku rozwoju sztucznej inteligencji, mianowicie zainwestowała ponad 14 miliardów dolarów w Scale AI i powołała zespół Meta Superintelligence Labs, który ma rozwijać tak zwaną osobistą superinteligencję. To jest technologia mająca wspierać kreatywność i rozwój użytkownika, a nie tylko automatyzować procesy. Na poziomie operacyjnym również widać duży postęp. Codziennie z aplikacji Meta korzysta już blisko 3,5 miliarda użytkowników. Z kolei Reality Labs, czyli dział odpowiedzialny za VR i AR, nadal generuje straty, ale pozostaje elementem długoterminowej strategii firmy. Meta uprzedza jednak, że w czwartym kwartale tempo wzrostu może nieco wyhamować, głównie ze względu na mocną bazę z końcówki ubiegłego roku. Microsoft zaskoczył rynek bardzo mocnymi wynikami, mianowicie przychody wzrosły o 18%, a zysk netto o 24%, wyraźnie przebijając prognozy analityków. Największe wrażenie zrobił segment chmurowy, który urósł aż o 39%, co zdecydowanie przebiło oczekiwania. CEO Satya Nadella podkreśla, że chmura i sztuczna inteligencja są dziś główną siłą napędową biznesu. Rynek docenia zarówno imponujące wyniki, jak i rosnącą rolę AI, w tym rozwiązania takie jak Copilot, które mogą być kolejnym motorem wzrostu. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ten format, a my widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Rynków od Zera. Do zobaczenia.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.